Sorry za kamerę, ale coś się zacina. Dobra, krótkie cięcie, bo coś się dzieje. Sorry za tamto, ale coś się zacięło. Kolejna seria Symulator VS18. Dobra, wiele osób mnie pytało, znaczy znajomych w sumie, nie wiem jakby wam to powiedzieć, ale do czego to służy? No to jest łącznik pomiędzy ciągnikiem a naczepą, czyli tak o. Trzeba to mieć, po pierwsze to. Na przykład tą przyczepę, znaczy naczepę. No i też to służy do właśnie do tego. I też do tego. W sumie ta. Do tych dwóch rzeczy. Dobra, jedziemy na parking. Jedziemy. Wiem, że mam mało paliwa. Nikt mi nie musi tego mówić. Dobra, już dojeżdżamy. I jesteśmy. Dobra, gdzie stoi ten sprzęt mój? Gdzie jest mój sprzęcik? Czekajcie, bo muszę się odnaleźć. O, jest. Podłączamy. Kurde. Ja pierdzielę. Kurde no. Sorry, ale coś mi tu nie idzie. Z takimi właśnie z rzeczami takimi zwrotnymi. Mam problem. Może będę miał wspólnika w sumie do nagrywania, ale jeszcze nie wiadomo. O kurde.
Sorry, jak podczepię, to wrócę. Dobra, już jestem. Jak widzicie, podczepione. Teoretycznie to jest tylko pod tira, pod ciągnik też, bo w sumie ten wózek, widzicie, on tu jest. No i tu ciężko jest podczepić, bo ja mam problem z manewrami. Tymi właśnie takimi złamanymi ogółem. Wiecie, o co mi chodzi. Z takimi sprzętami, które się łamią. Jak naczepy, przyczepy, dobra. Jedziemy z tym na farmę, wiem, że mam mało paliwa. To by w sumie było na tyle. Piszcie w komentarzach, jakie gry mam nagrywać, co wam pokazywać. Na przykład w symulatorach, farmy. No i wiecie, ogółem wszystko spoko jest. No, to ja się z wami żegnam. Na razie. To był Murder Cookies Coca-Cola.